Siemanderko, witam. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Jeju. Fajnie by tak pograć w Minecrafta, bo Minecraft jest też jedną rzeczą, którą nie warto grać. Wiecie czemu? Bo czemu? Bo czemu? Bo temu, że można grać ile się chce. A bo Minecraft jest taką rzeczą niemożliwą w naszym życiu, która daje nam żyć. <laughs> Żyć. <laughs> Żyć w głowie to jest coś. Żyć w głowie to jest pupka. Zaraz się zbijam w żyć. Zaraz się zbijam w żyć. Dobra, co nie? Okej. Dobra, y, no ładuj się. Minecraft. Najlepszy Minecraft. Najlepszy Minecraft. Bo to jest e, Minecraft. Co się stało? Minecraft. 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 Odbierasz ty w ogóle? Minecraft. No Minecraft. Minecraft. No Minecraft. No ja pierdykam Minecraft. Minecraft! A jest, dobrze. Już wszystko gra, więc możemy znowu zacząć. Ja pierdykam. Możecie wiedzieć, że Minecraft jest jedną z moich ulubionych gier. Też zaprezentuję drugą grę, też fajną dość. To jest gra ym, symulacja oddziału chirurgicznego, ale ja nie, nie lubię takich gier za bardzo. Znaczy lubię, bo chcę zostać lekarzem, więc może stworzymy sobie nowy świat. Yy, Okej. Okay. Dawid, Dawid, Bom, Bom, Bonierka, Bombonierka, Dawid Bombonierka, kreatywny, super płaski. No i okej, startujemy z tym fajowym świadkiem. Świadkiem. Aha, nie świadkiem. Co ja mówię? Świadkiem. Okej, jak już sobie wyłączę. Ja to nie... Ja to po prostu kameruję na... na takim programie, co pozwala mi nieskończoność mówić i grać. Ile to już trwa?
Pokaż. O, bo... No dobrze, to coś długo to jest... Okej, no. Okej, powrót do gry. O! Zespawnowałem się blisko wioski, no ładnie. Okej. Może coś sobie zbudujemy? Sobie skały macierzystej. Takie coś sobie zbudujemy. <laughs> Dobre. Zrobimy sobie. Dobrze, mamy takie coś. I jeszcze tu. Zobaczcie. Parkour. Nie! Na drodze, nie. No, no. Gdzie mój parkour tutaj jest? Mi się, mi robią się lagi, ale spróbuję na lagach. Będę wtedy hardcore. Yeah! I na lagach to zrobiłem. Ja pierdykam. Ile to już trzeba, ile to już, ile, o sześć minut, to zaraz będę musiał kończyć. Nie, nie, nie!
Dobrze, zobaczcie. Gravel. Zobaczcie. Gra. Juhu. Dobra, ładuj się. Może nie spadnie i będzie... Będzie tak gravel. No, ładuj się, bo mi się kończy czas. No kurde bele. O, ładuj. O, o, o. E, gdzie? Tu się nie zapisało, ja pierdykam. No to na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecraft Rewolucja. Nara!